W ubiegłym roku we Wrocławiu przed sezonem odbyła się koszykarska impreza w hali Stulecia. Tym razem mocne ekipy europejskiego formatu wystąpią w hali Orbita.
Ten turniej w porównaniu do zeszłego roku poszedł jeszcze szczebel wyżej i liczymy na to, że on będzie się tak rozwijał w dalszym ciągu. Do Wrocławia w najbliższą sobotę, a tak naprawdę już w piątek, bo zespoły zagraniczne przyjeżdżają w piątek, zawitają kluby z Euroligi. Oprócz PGE Turowa Zgorzelec, nowego mistrza Polski, też Banco di Sardinia Sassari, czyli zespół z Davidem Loganem, który swoją karierę tak naprawdę w Polsce zaczynał w Polpharmie a później w Turowie i wypłynął na te szerokie wody europejskie. Będzie też etatowy uczestnik Eurocupu, bardzo silny kadrowo zespół, kto wie, czy nie równie silny jak Turów, czy Banco di Sardinia, czyli Asesoft Ploiești, mistrz Rumunii. No i będziemy także my, koszykarze Śląska Wrocław. Nowa formuła, czyli zamiast dwóch półfinałów i meczów o pierwsze i trzecie miejsce, dwa półfinały, formuła klubów polskich na kluby zagraniczne. Myślimy, że to będzie bardziej atrakcyjne, no i nie spotkamy się z Turowem Zgorzelec, bo jak wszyscy wiemy, za kilka dni, dokładnie 1 października w Zgorzelcu meczu Superpuchar właśnie z tym zespołem.
Grania w hali Orbita nie może się już doczekać Robert Skibniewski.
Dużo właśnie jest takich podtekstów. Jest to pierwszy taki oficjalny turniej, pierwszy oficjalny mecz we Wrocławiu nasz, przed wrocławską publicznością. Od razu z wysokiego C, prawda, bardzo fajne ekipy. Gramy w Orbicie, dlatego no, będziemy chcieli zaprezentować się najlepiej, jak tylko potrafimy. Chciałbym, żeby kibice zobaczyli fajną koszykówkę, zespół troszeczkę inny od tego, który był w zeszłym sezonie. Zespół walczący, zespół z charakterem i co najważniejsze, zespół wygrywający.
Będzie to pierwsza szansa, by zobaczyć w akcji Nowy Śląsk. Jest to sporo argumentów, by w weekend wybrać się na turniej o Puchar Mieczysława Łopatki.
Szybko udało nam się skompletować w tym roku bardzo ciekawy skład. Mamy bardzo wielu nowych zawodników, rozpoznawalne polskie, a także zagraniczne nazwiska dla tych kibiców, którzy się interesują polskim basketem od kilku lat. Do tego europejskie kluby, do tego Mieczysław Łopatka sygnujący ten turniej swoim imieniem i nazwiskiem, jego goście, bo Dolnośląska Rada Olimpijska, Regionalna Rada Olimpijska we Wrocławiu, której prezesem jest Mieczysław Łopatka, podczas tego turnieju wyróżni najlepszych olimpijczyków czy dolnośląskich olimpijczyków z ostatnich lat. Będziemy także chcieli pożegnać podczas tego turnieju wielkich koszykarzy Śląska Wrocław. Tam będzie przynajmniej 10 nazwisk zawodników, którzy zakończyli kariery wiele, wiele lat temu, którzy zdobyli ze Śląskiem wiele tytułów mistrzowskich, a którzy tak naprawdę nigdy nie doczekali się jakiegoś meczu na zakończenie swoich karier. Także będzie wiele atrakcji pozakoszykarskich, no i esencja.
Prezentacja koszykarzy Śląska Wrocław efektowna przed pierwszym meczem, czyli przed godziną 20 w sobotę.
Nie wszyscy gracze Śląska będą mogli zagrać w hali Orbita. Wszystko przez plagę kontuzji. Nie wystąpią zapewne Roderick Trice, Mantas Czesnauskis i Michał Gabiński.
Priorytetem jest środowy mecz o Superpuchar 1 października i jeśli wystąpi takie ryzyko, że lepiej, żeby ci zawodnicy, którzy w tej chwili zmagają się z urazami, nie wystąpili w weekend, a wystąpili w środowym meczu z Turowem, to oczywiście nie zagrają. Do pełni zdrowia, już powiedzmy w 80%, może w 85% zdolny jest Roderick Trice, on każdego dnia czuje się lepiej i to jego kolano zachowuje się zdecydowanie lepiej. On trenuje już indywidualnie na bardzo dużych obciążeniach, ale z zespołem w dalszym ciągu jeszcze nie, także nie wiadomo, czy wystąpi we Wrocławiu. Myślę, że z tą decyzją wstrzymamy się do sobotniego poranka. Co do Mantasa Cesnauskisa i Michała Gabińskiego, to czeka ich kilka dni przerwy. W piątek przed rozpoczęciem turnieju zrobimy im dodatkowe badania. Jeśli lekarze dadzą zielone światło, to oni wystąpią. Zobaczymy, w jakim przedziale czasowym.
Sami koszykarze są nieco rozczarowani tym, co dał los. Przede wszystkim chcieliby móc trenować i grać w kompletnym składzie.
Wciąż czekamy na to, żeby zagrać choć jeden mecz w pełnym składzie. Te kontuzje nie dają nam spokoju. I cały czas pracujemy nad filozofią trenera, żeby to spokojnie z meczu na mecz wdrażać, starać się nie popełniać tych samych błędów. Liga zbliża się dużymi krokami, mam nadzieję, że wszyscy na nią będziemy gotowi, zdrowi przede wszystkim i zaczniemy od zwycięstwa.
Śląsk swoje mecze turnieju rozgrywać będzie w sobotę i niedzielę o 19:30. Impelki przygotowania do sezonu rozpoczęły doskonale, wygrały 3 mecze po 3-0, a rywalki wcale nie były łatwe. Teraz jednak poprzeczka będzie zawieszona jeszcze wyżej już od piątku. Nasze zagrają z Chemikiem, Muszyną i Atomem Treflem.
Cieszy to, że są te trzy zwycięstwa po 3-0, ale na pewno zdajemy sobie sprawę, że ten kolejny turniej, który już zaczyna się jutro, będzie trochę na wyższym poziomie i tam już te rywalki z polskiej ligi, z pierwszej czwórki, także skupiamy się na tym, co przed nami, a nie na tym, co za nami.
Sukcesy w pierwszych meczach są to efekt m.in. tego, że trener Tore Aleksandersen ma do dyspozycji już od dawna wszystkie siatkarki. Tego nie było w poprzednim roku.
No na pewno daje nam to przewagę. Nie wszystkie zespoły mogą trenować razem. No, było ciężko w tamtym roku, kiedy mieliśmy tego czasu dużo mniej. Mamy nadzieję, że ten początek już właśnie pokaże, że jesteśmy dość dobrze zgrane. Jesteśmy teraz na etapie dosyć mocnych treningów, także mam nadzieję, że ten turniej też uda nam się wygrać.
Co w weekend? Przedsmak ligowych zmagań to na pewno.
To już teraz będzie taki przedsmak tych ligowych spotkań. Na pewno trudne spotkania przed nami w tym turnieju. Na pewno będą to bardzo trudne spotkania i mam nadzieję, że pokażemy nową twarz tego zespołu, bo jak wiemy, dużo nowych zawodniczek.
I będziemy walczyć o każdą piłkę.
Nowa kapitan ma więcej obowiązków niż inne zawodniczki, na razie jednak nie narzeka.
Zadań jest wiele, bo tu dużo takich organizacyjnych spraw przed tymi pierwszymi turniejami, przed pierwszymi meczami, także jest sporo do ogarnięcia, ale daję sobie radę, koleżanki mi dobrze pomagają, także wszystko w porządku.
Najbliższy turniej towarzyski rozpocznie się już jutro w hali w Nałęczy. Przygotowania do imprezy trwają już bardzo długo. Wszystko po to, by mieszkańcom miasta i gościom dać jak największą jakość. O standard zmagań możemy być raczej pewni. Od dawna impreza jest we właściwych rękach. Tumski Cup? Co to takiego? Najkrócej można powiedzieć, że wyścigi smoczych łodzi i piknik. Podczas Tumski Cup wiosłować może każdy, bo rzeka stworzona jest do tego typu rekreacji. Co roku ścigają się profesjonalni wioślarze, jak i ci, którzy swoją przygodę z wiosłami dopiero chcą rozpocząć. Tak będzie i tym razem. Uwagę przykuwa przede wszystkim wyścig wrocławskich firm i instytucji. Nowością będzie m.in. to, że w szranki stanie co najmniej jedna załoga, tylko żeńska. Organizatorzy podjęli decyzję, by rok 2014 dał nową trasę. Tym razem wioślarze będą się ścigać w drugą stronę, nie będą już płynąć nurtem. To oznacza jeszcze większe emocje. Kibicom sugerujemy, by na miejsce widokowe wybrać Barkę Tumską. Tam będzie wszystko widoczne jak na ręce. Tumski Cup to jednak nie tylko wyścigi, to piknik dla całych rodzin. Na Wyspie Bielarskiej regatom towarzyszyć będą liczne imprezy dodatkowe, kiermasze z rękodziełem, gry i zabawy dla najmłodszych. Wśród atrakcji planowane są również pokazy footbag, czyli popularnej Zośki, ergowiosła czy pokazy średniowiecznych walk rycerskich. Będzie też sporo sportowych atrakcji dla najmłodszych, m.in. piłka nożna czy sporty World Games. Festyn rozpocznie się o 10:00. Przed południem czekają na starty na ergometrach, później kwalifikacje łodzi smoczych. Po południu odbędą się pokazy rycerskie, pokazy capoeiry, footbagu i wreszcie sportów nieolimpijskich. Najważniejsze wyścigi na wodzie o 16:30. Urzędnicy nie są zadowoleni z prowadzenia klubu. KKT zalegał miastu ponad 150 tysięcy złotych. Wszystko wynikało z niezapłaconego czynszu wraz z odsetkami. Sytuacja była trudna i właśnie przy tym sporym długu zarządzający stowarzyszeniem chcieli przedłużyć umowę na najem atrakcyjnej, bo 3,5 hektarowej działki przy Parku Południowym. Miasto nie wyraziło na to zgody. W piśmie wysłanym do klubu nakazało do 17 października opuścić tereny i zdemontować wszystkie ruchomości. Sytuacja jednak teraz nieco się zmieniła. Klub już spłacił wszystkie zaległości. Wytłumaczył się także z ich powstania. Wyniknęły one z inwestycji, które powstały na kortach w poprzednich sezonach. Co teraz robi miasto? Sytuacja Krzyckiego Klubu Tenisowego jest mimo wszystko na pewno trudna. Członkowie stowarzyszenia zbierają podpisy, by Wrocław przedłużył im umowę najmu. Wiele jednak wskazuje, że nowy najemca może zostać wybrany w przetargu. Warto jednak pamiętać, że na kortach powszechnie zwanych kortami KKT za darmo mogą ćwiczyć m.in. dzieci. To jeden z nielicznych klubów w kraju, który od wielu swoich członków za grę nie wymagał opłat. W świecie skomercjalizowanego tenisa to rzecz niebywała. Szkoda, by to się skończyło.
Tenisowych klubów w Polsce jest sporo. Pamiętajmy jednak też o tym, że dzięki Krzyckiemu Klubowi Tenisowemu możemy się pasjonować meczami z udziałem wychowanków Łukasza Kubota czy Michała Przysiężnego. Barw drużyny młodzieżowej KKT broniły przecież też Karolina Woźniacka i Sabina Lisicki. Oby przy podejmowaniu decyzji wszystkie argumenty za i przeciw były dobrze przeanalizowane. Kompromis na pewno jest możliwy.